Teraz proszę o zabranie głosu pana kapitana Marcina Sochonia, prezesa Stowarzyszenia Reduta Ordona.
Szanowni Państwo, przyszło mi dzisiaj, mam zaszczycie zabrać głos. Co roku zabierał tutaj głos z tego miejsca pan Artur Nadolski, który nas tu wszystkich zebrał dawno temu, bo jego walka Stowarzyszenia Reduty Ordona zaczęła się w dwa tysiące ósmym roku. W dwa tysiące jedenastym roku powstał ten skromny pomnik zachowania Reduty Ordona, natomiast w dwa tysiące czternastym roku powstał Komitet Zachowania Reduty Ordona. To organizacja, która w zasadzie zbiór organizacji, które chciały walczyć o to, żeby to miejsce nie zostało zabudowane. Zebrało się swojego czasu szesnaście różnych organizacji o różnych profilach działalności, z różnymi ludźmi o różnych profesjach i zawodach, po to, żeby to miejsce chronić, po to, żeby je uchronić przed zabudową. To oczywiście co roku pada bardzo dużo znamiennych słów o ochronie, o tym, że trzeba zachować to miejsce dla przyszłych pokoleń. I to jest prawda. Wszystko to jest prawda, tylko z jednym małym wyjątkiem. Jeżeli my dzisiaj powiemy, że będziemy walczyć, ale być może uda się zachować Redutę Ordona, to mogę to nazwać fasadowym patriotyzmem. Bo nie o to chodzi tylko, żeby się zbierać, przypominać bohaterów i żeby ci bohaterowie byli dla nas wzorem do naśladowania, bo są wzorem do naśladowania, bo tutaj walczyli, przelali swoją krew, a tak jak pan przewodniczący wspomniał wcześniej, stoimy na grobach. To tylko przypomnę, że stoimy na grobach. Komitet Zachowania Reduty Ordona, część organizacji prowadziła tutaj e, razem z, e, z archeologami badania. I my wiemy, że tutaj spoczywają szczątki, my wiemy, że Redutę Ordona w zasadzie meczet wybudowano na szczątkach bohaterów albo wywieziono te artefakty, które były w Wilczych Dołach. My wiemy, że Aleje Jerozolimskie wchodzą na Redutę Ordona i tego niestety uratować się już nie da. Ale Redutę Ordona uratować się jeszcze da. Jeżeli my tego nie uczynimy, jeżeli wspólnie wszyscy, tak jak jest tutaj na tych tablicach, bo dzisiaj mamy do czynienia z drugą bitwą o Redutę Ordona. Dlatego, że dzisiaj okazuje się, że może być taka sytuacja, że staną tutaj apartamentowce. Szanowni Państwo, tutaj pod spodem Nie tylko spoczywają szczątki ludzkie, ale to jest jedyne miejsce, które zawiera to dzieło i które można wyodrębnić, pokazać przyszłym pokoleniom. Można przyprowadzić tu nasze dzieci i wnuki później i pokazać. Jeżeli nie będziemy mogli przyprowadzić naszych wnuków, to co kiedyś im powiemy? Powiemy, że my, nasze pokolenie, które walczyło, doprowadziło do tego, że zabudowano Redutę Ordona, że nie ma co tutaj oglądać. Dlatego właśnie Komitet Zachowania Reduty Ordona i te wszystkie organizacje apeluje do państwa, do wszystkich państwa, do samorządowców, do społeczników, do kombatantów, o to, żebyśmy chronili to miejsce i o to, żeby spojrzeć na tę tablicę i zobaczyć, że Reduta Ordona ciągle walczy. Ciągle walczy o to, żebyśmy mogli zachować ją i pokazać przyszłym pokoleniom. Jeżeli nie będziemy mogli tego zrobić, to przypomnę tylko znamienite słowa. Jeżeli my zapomnimy o nich, Ty, Boże, zapomnij o nas. Dziękuję.
To już teren prywatny wykupiony przez dewelopera. Teren Reduty Ordona. Tak wygląda. Meczet. Meczet jest wybudowany na terenie Reduty Ordona. Tam widać. A tu załatwiają się psy i ludzie.